Oglądajcie mnie jak co dnia. Na rowerze wiozę kosz, praca nie jest zła. No wiem, to naiwnie tak brzmi, lecz tak właśnie jest.
O, kapturek! Witaj, kapturku.
Zawsze miły mam gest, uśmiech też.
Zawsze mnie olewa.
Jedna myśl wciąż nawiedza mnie. O, czy da się jakoś oszukać los, uwolnić się stąd? Weź mnie, zabierz mnie stąd, świat chcę iść, ja muszę uciec z lasu. Ja pragnę uciec z lasu. Mam dosyć tego lasu.
Panie!
Mógłby pan może na chwilę przestać śpiewać?
Wybaczcie, choćbym chciał, no bo wiedźma z gór przeklęła wstręt na mnie ze dwadzieścia latek wstecz. I teraz śpiewam już to, co chciałbym rzec.
Naprawdę?
No ba!
A teraz to co? Nie śpiewałeś.
Nie gadaj. Gadaj, gadaj, da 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 da.
Babcia?
Yy, co jest? Kto mówi?
To ja. Właśnie idę do ciebie do...
A, ale złotko, ja, ja teraz nie mogę. Ja właśnie y, przycinam pelargonię. A!
Babciu? Babciu, co się dzieje?
Skarbie, muszę kończyć. Banzai!
O nie. Panie Capie, moja babcia ma kłopoty. Muszę się jakoś przedostać na drugą stronę góry.
O, stary ca wesprzeć się.
Hmm, ekstra będzie piosenka.
Od dwudziestu lat nie mniej wstrętnej wiedźmy podły czar.
Tak, to wiemy.
Pozwala mi tak śpiewać, lecz to przykry dar. Bo gdy tak ciągle śpiewasz, to już wszyscy mają dość. Dlatego tak samotny ze mnie gość.
No, świetnie.
A kiedy żyjesz w górach, koniecznie uzbrój się. W zanadrzu trzymaj coś, bo będzie źle. Ja li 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 lady, ja li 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 li.
A te tunele? Może któryś z nich prowadzi na drugą stronę?
Li, la li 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 lady, li li la li li li.
No tak.
Mam tu rogi z otwieraczem, na tych rogach kluczy pęk. A jak dobrze je ustawię, to ładnie słychać dźwięk. Mam rogi, co otworzą słoja, na tych włosy też. Tu rogów cały zestaw mam, mam rogów ile chcesz.
Po prostu Jak?
Za Mam, zapas mam, jak chcesz, to tobie dam, lecz najpierw sobie sam założę, bo warto mieć całą kiść rogów i przez życie iść z uśmiechem, bo z rogami chce się żyć. Trzymaj śliczne łapki w wagoniku, a wszystko będzie dobrze. Ja li, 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 li. La, li, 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 li. La, li, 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 li. La, li, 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 li. Bum, bling, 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 da. Uuu, lawina, widzę, schodzi, coś czuję, będzie źle. Zasypię ciebie, a jak tak, to też zasypie mnie. Gdyby nie to zaklęcie, pewnie ryczałbym jak muł. Lecz skoro nie potrafię, zaśpiewam ci jak z nut.
No i co? Było coś w śmieciach?
Nie, to chyba nie ona, nie ma kapturka.
Sprawdziliście dokładnie? Nie no, przeszukajcie jeszcze raz. Co ty mówisz takie rzeczy?
Wszystko wokół zbladło, kolor zgubił blask. Czujesz, że coś nagle traci sens. Czegoś brak. W głowie ciężkie myśli. Pytasz, czemu świat stał się zimny, stracił wdzięk i zbladł. Czemu świat tak zbladł? Powiedz, czemu cały świat tak zbladł? Ha, ha, ha.
Jak ty pamiętasz te wszystkie przepisy?
Są zapisane w tej książce. Wszystkie bez wyjątku rodzinne przepisy pakietów z pokolenia na pokolenie.
Widzisz? To pani Sylwia Pakiet na kole polarnym. Tam wymyśliła najlepszy na świecie przepis na gorącą czekoladę. A to Emma Pakiet rozwoziła serniki samolotem aż za ocean. Odkąd po raz pierwszy komuś przyszła ochota na coś słodkiego, nasi przodkowie zbierali i spisywali przepisy z całego świata. Ulepszali je, nadawali im ten wyjątkowy, niepowtarzalny smak. Musisz zrozumieć, kochanie, że z tym małym, czerwonym kapturkiem wiąże się ważna rodzinna tradycja. To wielka odpowiedzialność sprawiać, żeby życie miało smaczek.
O, a co to jest?
Eee, to medal za najlepsze pączki świata.
Babciu, nie jestem ślepa. Tu jest napisane zawody w stylu wolnym, stalowa klatka pięć. Babciu.
Eee, posłuchaj, skarbie, dwie rzeczy, które są babci całkiem obce, to kłamstwo i sporty ekstremalne.
W sercu masz z dawnych lat to wspomnienie, co zbladło już, sama nie wiesz czemu. Czemu świat tak zbladł? A.
Najlepiej z dużym hukiem. Dziękuję bardzo. <laughs> O, już nikt nie zlekceważy uszatego, o nie, gdy wykona swój niecny plan. O tak, kiedy w życie wejdzie potworny plan. No jeszcze jedno kółko, ten mój straszny plan. Straszliwy plan. I to już koniec pieśni, baby. Oh yeah!
O Boże, to